Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Mazur, a wy jesteście na kanale Zagraj z Mazurem, a tu jest Legosi. On prawie stół rozwalił, tak jest.
Ale trafiłem za to w taboret.
Dwa taborety, bo dwa są zniszczone. Przekminiłem sobie, przeanalizowałem, zrobiłem rachunek sumienia i wychodzi na to, że <laughs> nie wszyscy, nie wszystkim pasuje po prostu. Nie pasują te proporcje trzydzieści dwa na dziewięć, więc po prostu będziemy nagrywali w proporcjach szesnaście na dziewięć. Na kolejną misję mamy już kowala, tutaj mamy kawałek już domku wybudowanego. Ten domek został wybudowany w ramach walki z nudą mojego syna, trzyletniego. Chłopaczek chciał się pobawić i zobaczyć, jak tato buduje, więc, więc taki domek postawiliśmy. Czy on ma jakieś zastosowanie praktyczne? Nie wiem, po prostu na razie jest postawiony i nic więcej, nic więcej po prostu. <laughs> Okej, słuchajcie, lecimy na misję.
To jest. Zwiedzanie iglicy.
C. Idziemy sobie, ja jeszcze sobie tutaj zjem. Mm, no i, i napiję się wody. Pyk i lecimy. Strzały porobione, mogę sobie jeszcze zrobić coś jakieś, żeby mi starczyło.
E, <clears throat> wiem, że będziemy musieli podnieść tutaj komfort.
Będziemy musieli podnieść komfort, oczywiście, że tak. Więc coś się tutaj dobuduje jeszcze jakieś, wiecie, może jeszcze jakiś kominek, może jakieś ozdoby, pochodnie, niepochodnie. Wstawi się drzwi. Tutaj z tej, z tej pseudokuźni zrobi się prawdziwą, z taką z otwartym tutaj, z otwartą przestrzenią, z jakimiś spornikami. Jest bardzo dużo możliwości, słuchajcie. Dobra, miśki, słuchajcie, lecimy, bo to już które, <laughs> któryś raz po prostu powtarzam, że, że lecimy i tyle. Mamy, mamy pięćset metrów.
Dokładnie.
W końcu sobie tych strzał nie zrobiłem, ale nie szkodzi.
Pamiętaj, żeby napić się wody.
Napiłem się wody. Mm, zjadłem mięsko. Co ty tam, z kim ty tam już walczysz?
Z wilkiem.
O.
Wjeżdżam w niego gmasu tą pałą, widziałeś?
Nie, właśnie nie widziałem i, i, z tego, co, i z tego powodu mam ból.
Ty, a zastanawiałeś się, w, kim, kim tutaj zostaniesz? Magiem, łucznikiem, wojem?
Ja myślałem, że zostanę Wiedźminem.
Nie ma tutaj dwóch mieczy. Przykro mi, niszczę twoje marzenie.
Aczkolwiek, znaczy nie, zastanawiałem się, bo rozglądałem się za tymi, no, w tych, w tych, w tych, w tych drzewkach umiejętności i miałem taki pomysł na zostanie, że, że zostanę w czymś w rodzaju jakimś takim magicznym wojem, nie? Że coś będę stawiał raczej na umiejętności manualne z jakąś taką nutką magii. Myślę, myślę, że ten set będzie całkiem dobry. Yy, nie wiem, jak bardzo się on tutaj sprawdzi, ale zobaczymy.
No dobra. Ogólnie to mieliśmy ci zrobić chyba lotnię i linę?
Tak, mieliśmy, no.
Z tego drzewa.
Mamy. Mhm.
Walka, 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 walka. Już po walce, tak? Czy jeszcze?
Nie.
Jeszcze. Oj.
Ja tu jestem mistrzem parowania.
Tarcza. Jakąś tarczę dostałem, słuchajcie. Tarcza?
To git.
Jeden blok.
Zakładaj.
Siła parowania. No i fajnie i elegancko. Jak muszę jeszcze tylko oddalić widok. Wiecie?
Kawałku metalu.
Jak, jak się oddala widok? Da się jakoś tak oddalić?
E, tylko w opcjach.
W opcjach.
Ustawienia i to była chyba e,
To sterowanie w grach, nie? Odległość kamery.
e, obraz, obraz.
O, jest.
Tak?
Obraz.
To mi się pole...
O, jest, dobre, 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 fajnie. Tu. O, teraz jest elegancko. Jak wygląda?
A, o, kamera też. Kurna, okej.
Dobra, bo nam czas schodzi z tego. Podczas mgły, no nie, więc
Tak. Zrobiłem to. Stałem jak kołek w miejscu.
trudno. Lecimy, bo my się znowu rozpraszamy, słuchajcie, lecimy do misji.
Dobra, mamy się... Okej. Dogonię cię, tylko zetnę to drzewo jeszcze.
I my tam ścieliśmy ostatnio. <laughs> Jak jeszcze w starych proporcjach nagrywałem.
<laughs> Ale będziesz teraz, kurna, to wspominał.
Będę, będę. A czemu nie?
Próbowaliśmy cię chronić.
E, słuchajcie, zgadnijcie, dlaczego tak bardzo chciałem nagrywać w takich proporcjach.
O kurde mol!
Z, z dwóch powodów. Co tam znalazłeś? Gdzie ty jesteś w ogóle?
Yy, zginąłem.
O, nagrobek.
Yy, do, niektó- do niektórych mgieł nie wchodź.
Dlaczego?
Yy, zabijają.
A, a do której...
Schodzi ci ten pasek jeszcze szybciej.
A ty do której ty mgły w takim razie szedł? Do czerwonej w sensie, nie?
Chyba? Albo do nim. Zaraz ci powiem.
Co ty tam, ziomuś, miałeś?
O, wiem, czego nie mam. Wypoczynku.
Wow, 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 <laughs> ale mi się, Jezus, Chryste Królu, ratunku, <laughs> Boże, ja chcę się stąd wydostać, jak najszybciej.
Nie, nie, nie mów, że wesz, zrobiłeś to samo co ja.
Mam czterdzieści sekund na wyjście. Chciałem zobaczyć po prostu, co tam się dzieje.
Dużo.
No właśnie zauważyłem. Hop, hop.
Jej, ja nie zdążę wyjść.
Dobra, szesnaście.
Albo zdąż, zdążyłem. Zdążyłem? Prawie. Jej. Uuu, na farcie.
Dobra, dobra, idę po mój ekwipunek.
Coś tam wziąłem od ciebie tak w ogóle.
No to nieładnie.
Ale tam niedużo miałeś.
No, cały mój plecak.
Aha. Krzemień. Fajne jest to, że jak już masz przypisane do jednej broni yy, tarczę, to ona się automatycznie wyciąga, nie? To jest sztos, bo w Valheim na przykład tak nie było. Centralnie musiałeś za każdym razem zakładać po prostu tą broń, a tutaj... O, muzyczka jakaś zaczęła grać. Czy ktoś będzie mnie chciał zmontować?
Tak, ja nadchodzę.
Nie, bo tu widziałem jeszcze jakiegoś N P C-a.
Czyli to, zebrałeś yy, całe moje te, tak?
No. Wow, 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 wow. Dobrze, że tam ten gościu tą multikuszą, czy czym to było, spudłował.
Ale mógłbyś to zblokować chyba na, na luzie.
No ale jak stałem tyłem do niego?
<laughs> Mógłbyś to zblokować na luzie.
Lep... Dobra, dość gadania. Moi drodzy, misja czeka. sto siedemdziesiąt metrów mamy do niej. sto siedemdziesiąt metrów. O, króliczek. O, doszliśmy do tego samego momentu. Aha, no te frajerze, ty. Kurde, ja, co ja muszę zrobić? Ja muszę rozwalić ten płot.
dziesięć.
No i to by było na tyle, jeśli chodzi o...
Sczytujemy to.
Dziękuję. O, skrzynka.
Okej, nieważne.
Łuk z dzikiej kniei.
Epicki.
No, fajny, biorę. Oh yeah, that's right, baby. Tak jest. Co tam mamy? No ty już zabrałeś, widzę.
Mięso i resztki tego metalu.
O, zebrałem jakąś kulę. Tu mamy jeszcze podartą tkaninę.
Tu, tu mamy, tu mamy gościa jeszcze.
Gdzie?
Na wieży.
No, no to ty tam już u niego jesteś, to ja tam nie idę.
<laughs> Nic nie robi, kurde, zastanawia się, czy strzelić, nie?
Fajnie, fajnie.
Polecam, polecam. Podwójny skok, O P, O P rzecz.
Wow. Szkoda, wiecie co, że wy nie widzicie, bo ja mam trochę podkręcone kolory u siebie na monitorze. I szkoda, że wy nie widzicie tych kolorów, co ja. Jakby szkoda, że nie mam żadnej możliwości wam tego pokazać. Ale sobie ustawiłem aż czasami do oporu. O, macie porównanie. U mnie na twarzy teraz się taki mega czerwony wyświetla, a ja patrzę na ten zachód słońca, nie? No to bazując na tym, co widzicie, a na tym, co jak popatrzycie na mnie, to możecie sobie porównać, jak bardzo są te jaskrawe kolory u mnie.
Ała.
Czekajcie, zmienię sobie szybciutko na łuk nowy. W sumie a ten se zniszczę.
Rozmontuj, rozmontuj.
Nie da się. Nie da, nie mogę.
A, to jest pierwszy łuk, tak?
Ale czekaj, bo no, nie, usuń, trudno. Life is brutal. Kurde, mam epicki sprzęcior, słuchajcie.
A, ale e, dawałeś go prawym, nie?
Fajnie. Tak.
Prawym i tam rozmontuj na runy.
No, no nie było, nie było. Serio.
Okej.
Nie, spadło mi, spada mi haps. Co to jest? Plus, plus dwa do duszy.
Magii, nie?
No, no. No nic, będę musiał się po prostu zwyczajnie napić.
Też. Ale czerwono się robi.
No. Fajne. Fajne.
I ciemno. Nie mam pochodni.
Ja mam dalej czerwono. A ja mam. Yeah. Just like that. Oh yeah. Użyj. Co to jest do użycia? Ło, coś mnie poch- pochłonęło mnie coś.
I wyparował.
A gdzie ja jestem? <gasps> O nie.
Pewnie piętro wyżej.
O, ty też tu jesteś, widzę. O.
Tak. O, tu masz przeci-, yy, przy-, yy, wskazówkę, samouczka.
Cyk.
Właściwy przycisk. Że co, że te drzwi są zamknięte, te żółte takie, nie?
Mhm. No to naciśnij ten przycisk.
Okej. O. A co ty tam montujesz?
No to są chyba skrzynki jakieś, nie? Tak jakby.
Weź.
Wiem, do czego będzie potrzebna sól.
Do czego?
Do skór.
Aha, do, do, do skór? I co, żeby co, wyprawiać te skóry?
No. Mhm.
O! Mordeczki, zapamiętajcie. Sól jest potrzebna do skór, żeby potem te skóry wyprawić. No ale skoro ja na sobie... Skoro ja na sobie mam...
Ła!
Ee, skoro ja na sobie mam już wyprawione te...
Wydaje ci się. Idziesz czy nie?
Czekaj, bo ja patrzę, co tu wyrzucić.
<laughs> Nie zrobisz tego.
Czego? A. He. He, he. Śmieszne. Jak ja to mam zrobić? Tak, to jak ja, co, co ja tu mam zrobić w takim razie? Muszę iść po schodach jakiś albo coś.
Jak to się mówi?
Co tu jest?
E, e, to była maca czternaście obrażeń.
Mhm.
Jakbyś potrzebował, to mów.
czternaście obrażeń, powiadasz, tak?
Tuk.
Tomahawk. jedenaście. Dawaj tą macę.
Daję tą macę.
Oh yeah! Fajnie, fajnie. O, to jest taka, taki buzdygan. Sztos.
Pierdolnięcie.
Buzdygan pierdolnięcia, tak jest. A ja tu nie wejdę, no gdzie ty mi tam uciekasz, stary, jak ja... <laughs>
No, to jest następny teleportujący portal.
To co? To ja muszę tu, to ja muszę sobie zrobić najpierw hak.
Eee, tak. Wracamy się.
Wrócimy po przerwie.
M.
Chyba że po drodze coś ciekawego będzie, to to, na, to, to wrzucę.
Tak.
Bajo.
Jakie po drodze? Przecież teleportujemy się.
Dobra, niech będzie, się teleportujemy. Hmm, zaraz, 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 zaraz.
Gdzie się, gdzie się to w ogóle robi? Kuźni, nie?
Hak?
Nie, no. Stole?
Coś takiego, przy stole chyba, no.
Eee, już ci powiem.
O ty cwaniaczku, to ja myślałem, że to zwykły stół jest.
He, widzisz. A popatrzcie, jakie kombinacje tutaj alpejskie są, nie? Co, wszystko musi być ozdobą? Niekoniecznie.
Dobra, widzę, lotnia.
To jakby mnie coś... Czy, rę... czy to może ręczne wytwarzanie? Różdżka, laska, wytrych, kilo... Ty, gdzieś to znalazłem, ja tego... To mi zginęło chyba.
Czekaj, wkładam tutaj resztki metalu. Drewno ze mnie wyciągnąłeś, dobra.
Lotnia, o widzisz. Futro zwierzęcia, je, jedno mam. A tu mamy, co, mamy coś tutaj? Nie mamy nic.
Futro zwierzę, dobra, pozbieraj se.
Tu jest pleca.
Wiesz, że możesz przypią- przypiąć to, nie? Jako, jako misję. Te składniki.
Tak, wiem. Yy, tylko popatrzcie, skór nie mamy.
Polecam. Mamy czterdzieści cztery skóry w pierwszej skrzynce.
Pie A tu jeszcze jest, widzisz, bo ja tu... Bo tu są dwie. czterdzieści cztery, faktycznie. A jak się dzieli?
Nie musisz, weź wszystko, potem kurna odłożysz.
Git. Okej, yy, a mamy... Zaraz, ja muszę sprawdzić, czy mamy drewno.
Pewnie, że mamy.
Kłody drewna. Tu, zamglone drewno, okej. Okay. Chyba tyle, no co ja jeszcze mam?
Ja pierniczę. Ale su ustawili kurna ludzie hasło. Papaj dwa jeden trzy siedem.
Hak. Zarodniki mgły jeszcze, widzisz, trzeba mieć. To trzeba jeszcze iść zmontować tych, tych, tych.
Były.
Gdzie niby?
No tamte kuleczki niebieskie.
O. Okej. Miał hak. Super. Hak mam w takim razie. Stwórz. Jest. I jeszcze lotnia. O, widzisz, i lotnię mam. No luksus. Tak się gra, słuchajcie. Tak się gra. Okej. Czyli jak już mamy wszystko, to my teraz tam wracamy. Dobre, z hakiem teraz mogę wszystko. Ui!
To się jeszcze okaże.
Jest sztos. A tu co? Hehe. Tutaj można coś porozwalać. Nawet trzeba.
Rozwala ich, jak przepragnie.
Miksturka. Bandaże. Ej, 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 ej.
Hmm. Rozwaliłem się.
Katalizowane leczenie. To jest coś, co jest sztos, wydaje mi się. Ale mam pełny...
To było straszne.
Coś tu muszę pousuwać. Ziemia. Ziemia mi jest niepotrzebna.
Błąd.
Co?
Błąd. Ty...
Jaki błąd? No ale co teraz mi jest potrzebna, a teraz mi jest niepotrzebna.
No, teraz nie.
No widzisz.
Ale ziemia to ważny element. Czyli takie bania, takie te to jest kurna po prostu skrzynki do rozwalenia. Czyli wcale mi wystarczyło.
Wosk. Ciekawe, do czego się wosk przydaje.
Do świeczek. A świeczki do komfortu.
Rozwiał, wąt... Rozwiał, wiecie, całą tajemniczość, nie?
Ale też do innych rzeczy, tylko no bo chyba zobaczymy. A, ty jeszcze tam rozwalasz.
A ty na górę poszedłeś już, nie?
Dawaj na górę. Tak, mamy tego więcej na górze do rozwalania.
Oh yeah!
Bum, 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 bum. O, i
Mikstura many. Sól i woda. Właśnie.
mączka kostna, mikstura, mikstura many, mikstura zdrowia.
Mo- mączka kostna? Jak w tym.
Mączka.
E, w Minecrafcie coś takiego było chyba, nie?
Tak.
<laughs> Jezu, poziom ignorancji względem gier osiągnął po prostu zenit. Jak ja dawno w Minecraft... Kiedy ty ostatnio w Minecrafta grałeś?
Ale mączka kostna jest ogólnie kurna w większości grach. To możesz dostać z kości, które przemielisz na pył.
Ale najbardziej... No dobra, Jezus kochany, no ja wiem, ale jakby... Mądry się znalazł, nie? Przycisk, przycisk gdzieś jest. Tu jest lawa.
Podejrzewam, że tu. Nie, nie widzę nic. A, ha, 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 ha.
Otworzyłeś?
Nie? Ty, widzę coś jeszcze. Widzisz tą kratę do wspinaczki?
Tak jest.
I co ma?
Yeah! Jest przycisk jakiś czy coś, nie wiem.
Rozpierniczam tutaj dalej.
Ja już mam pełny stack. Co to jest? Mikstura przetrwania.
A, yy, krawiec albo coś będzie miało plecaki.
Gwoździe się...
To ci większą ilość miejsca odblokuje.
Okej, a wy, wytrych potrzeb, potrzebny ci może? Chcesz wytrych?
Co?
Masz.
X D. A, bo ty tam jesteś. Coś tam ciekawego jest? Był ten przycisk?
Nie. Na razie rozwalam beczki.
Wiem. Wiem, bo zabieram łupy, które dropniłeś. O! Niektóre przyciski mogą być poza twoim zasięgiem. Możesz je aktywować trafiając strzałą.
No i sztos, otworzone, proszę bardzo. Błyskawica pasterza, to jest, to jest jakaś ta.
Eee, staw do tych katalizatorów, kul ognia i innych tych, tych. Staw i tam wybierasz sobie po prostu jak amunicję w łuku.
No.
Tak tutaj wybierasz spele.
O. To znaczy, że co, że ja mo- mogę być, to ja, to jak to wezmę, to, to ja będę walił tymi jakimiś piorunami, nie?
Eee, no właśnie nie do końca. Musisz mieć amunicję do tego. Te właśnie od danego żywiołu. Kilka powkładam.
No tak, no przecież.
Na razie to chyba zdropnąłeś katalizator yy, leczenia, czy coś takiego?
No. E, no, no, no. Coś takiego.
No, to to jest na przykład jeden, jeden z rodzajów amunicji.
A.
Yy, z tego co się dowiedziałem, to klasa czarodzieja jest najbardziej widowiskowa. Póki co.
Widowiskowo.
Tak, masz tam meteoryty, nie meteoryty i inne takie pitu pitu. No i ma tam aurę le leczącą, to jest kurna coś, ta wodna aura. Co na obszar leczy ciebie i twoich ludzi.
No nie wiem, kim zostanę jeszcze. Nie wiem. Dobra, to co? Idziemy jeszcze. To gdzie mamy iść teraz? Wyżej chyba.
Co? Ty otworzyłeś, tak? Tak. Masz skrót tutaj. Tam na górze byłem jak coś. Tam były tylko pojemniki. O kurde.
Tak, bo to jakiś timing trzeba mieć. Dobra, już przekminiłem.
Ja tu specjalnie na dachu nic nie było.
A tu co? Tu są jakieś drzwi. Znaczy te schody.
Tu też.
Oj.
Yy, musimy znaleźć ukryte te przyciski. No nie, no nie przesadzaj. O, tu jest wyjście na górę. Tu jest pułapka. Dobra, znalazłem jeden. Jeden z dwóch. O, skrzynia.
Strzała ze złomu. <laughs>
O.
Mam pełny plecak.
Sio.
Gwoździe do czegoś się przydadzą? Myślisz?
Gwoździe?
No, czy, czy usuń?
Ta.
Przydadzą.
Ze skrzynek innych. O, dobra. Znalazłem jeszcze ten przycisk. Stój tam przed bramą na dole. To jest zablokowana.
Ale przed chwilą...
Widzisz ją?
O!
Teraz.
Jaki topór zajebisty! I co?
Co?
I odzysk- wytrzymałość plus o, w, w, odzyskiwanie wytrzymałości. Sztos. O wytrzymałości, że co? Staminy w sensie, tak?
Tak. Eee, przenieś.
Pytanie, czy mi się...
Podaruj.
A co ty mi znowu da?
Masz.
Nie, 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 nie mam, nie mam, bo...
A, a
Bo muszę coś usunąć, stary, tylko nie wiem, co to jest. Świetnie.
nie usuń, tylko podaruj naj, najwyżej. Ja to ja mam dużo miejsca.
Za daleko, piszę.
Jestem, jestem.
No.
O, legendarny topór dropnąłeś. To patrz, kurde. Pierścień taki sobie, ale...
Zarodniki. Dobra. Legendarny topór mi, mi pasuje i wytrzyma... Zastanawiam się nad tym pierścieniem, czy on się przyda w ogóle.
Masz chyba dwa pierścienie.
No mam dwa takie same.
No.
Więc się opłaca chyba, nie? Zaraz przete- przetestujemy.
Jak tam wolisz. A, i legendarną broń możesz chyba pięć razy ulepszyć. No dzięki za wytrychy.
Czekaj, co ci jeszcze mam przekazać? Drewno? Oj.
Możesz, mówię, możesz ten. Możesz też wejść w swój ekwipunek i nacisnąć te, to ci tak trochę posegreguje, połączy te rzeczy.
Dobra. A czekaj, ja to mam jakie? szesnaście, a to ma dwadzieścia. No to <laughs> eee, rozmontuj, oczywiście, że tak. Tu, pyk, ognicho.
Może ja zostanę czarodziejem.
Spoko.
A, a ty moim wojem, kurna.
Pamiętasz, graliśmy kiedyś w taką gierkę, stary, że ja grałem człowiekiem, ty grałeś elfem, ty byłeś archerem, ja byłem tym w zwarciu. Pamiętasz, była taka gierka na koopie.
Tak, kurna, ale jestem ciekawy, czy wyszła na w tę stronę, w tą stronę. W tą stronę?
A ty byłeś, że co?
Eee, no wiesz, że tytuł, kurna, ciekawe, czy wyszło na P C ta lub coś. Pograłbym, kurna.
Też bym pograł. Nie pamiętam, stary, totalnie tej gierki. Ale, znaczy w sensie pamiętam jakby rozgrywkę, nie? Ale
Eee, mam do ciebie taką prośbę.
no.
Eee, Dałbyś mi... Co to jest, kurna?
Co tam, mordeczko, potrzebujesz?
E, tego staffa i te katalizatory.
Staffa?
Tak, staffa i te katalizatory wszystkie jakie...
Ale nie mam staffa.
Rozłożyli go?
Nie, nie, chyba go nawet nie wziąłem, z tego co pamiętam.
Chujowo.
<laughs> Przepraszam. Jakby... <laughs> Boże, jaki shame on me. Przepraszam. <laughs> W ogóle teraz sobie przypomnę, w ogóle taki mindfuck, nie?
Dobra.
A co tu robimy?
Dobra, dobra, dobra. Co tu? Owce z płomieniem.
<clears throat> Kraina musi zostać odnowiona.
Dokładnie. Mają tutaj luty.
Czyli to była misyjka taka sympatyczna. I to był koniec? Po prostu w Explore?
E, nie, to jest odblokowanie. Teraz możesz się tutaj teleportować. Jak otworzysz mapę, to widzisz, że teraz masz szybką podróż tutaj.
Yeah. Tak.
Jaką masz następną misję?
O, ołtarz płomienia i ulepszenia bazy. Dobrze, mordeczki, słuchajcie, to by było na tyle. Odblokowaliśmy kolejną lokację, możemy się do niej teraz fajnie teleportować, więc co będziemy robić? W następnym odcinku będziemy po prostu upgrade'ować nasz, nasze miejsce mieszk-, nasze miejsce zamieszkania w zasadzie, nie?
Tak, i zrobimy z, z ciebie ciecia do wpierdolu.
To, zro-, zro-, tak, zrobią, zrobimy ze mnie ciecia do wpierdolu. <laughs> Niech będzie, okej, w porządku. Także
Tak, a ja będę czarodziejem z Hogwartu.
w sumie możemy się jeszcze teleportować do domku. Tak, teleportujemy się?
Tak. Tak, pewnie. Odpalaj, kurna, jetpacka i lecimy!
No.
Pyk.
Więc mordeczki, to by było na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Hello.